Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj tak na szybciutko chciałem pewien temat poruszyć odnośnie jakości części aktualnie teraz w tych czasach. Na przykładzie tego samochodziku. To jest Skoda Octavia, trójeczka, dwulitrowy diesel, E A dwieście osiemdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt koni. W tym momencie w tym samochodzie będzie wymieniany rozrząd. To jest samochodzik Salon Polska od pierwszego właściciela. Ma go cały czas od nowości, olej zmieniany co dziesięć tysięcy. Aktualny przebieg to jest, już Wam pokazuję, sto pięć tysięcy, oryginał. I będziemy sobie w tym samochodziku wymieniali już rozrząd. Oprócz rozrządu oczywiście idzie pompa wody, idzie nowe kółko, na dole nowy pasek, y, mokry napędu pompy. Zaraz Wam to wszystko pokażę w oryginale. Y, czemu o tym mówię? Akurat jestem zwolennikiem, że teraz te czasy niestety powodują, że nawet te części renomowanych producentów są marnej i lichej jakości. Dlatego, żeby lepiej spać spokojnie i być pewnym pewnych napraw, sugeruję, żeby zakupywać oryginalne części. Oczywiście będzie wiele osób, które będą mówiły, że to się nie opłaca. Na końcu filmu, jak będę miał czas, pokażę Wam kosztorys wszystkich części zakupionych w A S O i porównacie sobie z najlepszym zamiennikiem na rynku, czyli na przykład Contitechem zestawem lub na przykład Gatesem albo Daico. Już Wam pokazuję, co kto robi dla Volkswagena, ogólnie grupy Waga. To jest paseczek od napędu pompy, mokry. W oryginale idzie Daico. Gdyby ktoś chciał numery, bardzo proszę. Odkładamy na bok, oczywiście pełna obsługa powietrza, filtr kabinowy, wkład filtra oleju, płyn zgodny z zaleceniami C T trzynaście, koncentrat, oczywiście nowy olej według specyfikacji również, w tym przypadku Motul. I już Wam pokazuję, co jest grane. Oczywiście na koniec Dirko, masa będzie potrzebna do uszczelnienia miski olejowej. Co mamy tu w środku? W środku mamy szpilkę w oryginale. Mamy tutaj dwie śruby do piast. Z uwagi na to, że były wyjmowane wcześniej po łosie. To są śruby jednorazowe, poszły nowe z serwisu. Trzeba będzie tutaj dokręcić zgodnie z zaleceniami, momentem i kątem. Oczywiście nowe śruby pompy wody, jednorazówki, za każdym razem nowe. Oprócz tego korek spustu oleju, za każdym razem nowy. Śruby od pompy olejowej i pompy waku, bo to jest razem, również za każdym razem nowe. Uszczelniacz, pałka rozrządu w oryginale.
Nowy. Co tu jeszcze? A, uszczelka, która wchodzi w magistralę olejową pomiędzy blokiem a pompą olejową. Tak na szybciutko chyba to wszystko. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie ma. A tam jeszcze jakaś śruba. O-ring jeszcze od smoka. Sam smok nowy. Jak widzicie. Sam smok nowy, oryginał. Oryginał jeszcze będziemy mieli nowe kółko rozrządu na dole. Wymieniamy, kto je robi na pierwszy montaż. Robi je Litens. Także leci nóweczka. Wkładamy do pudełeczka. Dodatkowo, co tu jeszcze jest? Mamy rolkę napinającą. Kto robi na pierwszy montaż? Litens, Romania, ale ciekawostką jest to, że jest to rolka robiona przez Koyo. Rolka jest Koyo. Made in Japan, nie wiem, czy będzie widać. I jest to Koyo. Na pierwszy montaż idzie Koyo. Także dla mnie jest to jakość, jest to wyznacznik jakości. To jest raz. Zmywacze. Teraz sam zestaw. W oryginale pasek rozrządu. Made in Germany i na pierwszy montaż robi Contitech. Bardzo proszę, wkładamy. Roleczki Made in Słowacja. Rolki są z Iny. Z Iny. Jedna roleczka, druga roleczka, plus nowa śruba, plus nakrętka. Wszystko jest nowe, jednorazówka. Zastrzegam. Teraz mamy oryginalny uszczelniacz wału korbowego przód i nie robi tego Erling, nie robi tego Corteco, a robi Wam na pierwszy montaż, już Wam pokazuję, Kaco. Made in Hungary, Węgry. Pompa wody również nie robi jej Hepu, nie robi jej I N A, nie robi jej S K F, a robi ją taka firma jak G P M. Bardzo proszę. I jest to, tak jak powiedziałem, oryginał. Bardzo proszę. Także wszystko idzie w oryginale. Montujemy to w oryginale z zachowaniem wszystkich momentów dokręcania kątów, wszystko według wytycznych fabrycznych. Jeśli tam, gdzie są śruby jednorazowe, montujemy je jednorazowe, dokręcamy je zgodnie z procedurą. Także jeśli będę miał czas, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Zdejmiemy sobie miskę. Zobaczymy, jak wygląda miska po stu paru tysiącach w oryginale. Zobaczymy sobie, jak rolki wyglądają po takim przebiegu. Oryginalnie ten przebieg na ten rozrząd jest dwieście dziesięć tysięcy. Bez limitu czasowego. Oczywiście nikomu nie zalecam, żeby takie limity Do końca trzymał. Jeśli chodzi o wymianę rozrządu, to oczywiście sobie wszystko ładnie umyjemy, bo to jest wszystko brudne i będziemy sobie to wszystko składać na, tak jak powiedziałem, oryginalnych częściach. Na końcu podam, jeśli mi się uda, ceny wszystkiego, żebyście sobie porównali, ile by Was to kosztowało w zamienniku i czy się opłaca faktycznie to w zamienniku brać. Oczywiście każdy ma swój rozum, to są Wasze pieniążki i od Was należy, do Was należy decyzja, co kto będzie montował u siebie. Ja oczywiście, tak jak powiedziałem, na obecną chwilę w tych czasach to, co się dzieje z częściami, ich z jakością, no zalecam, żeby jednak dołożyć parę groszy i spać spokojnie i jeździć spokojnie, bez stresu, że coś się stanie, coś się rozsypie w trakcie jazdy lub nawet jeszcze w trakcie montażu lub przed samym montażem.